Thank you for coming home. Sorry that the chairs are all warm. I left them here, I could have sworn. These are my salad days, slowly being eaten away. Just another play for today. Oh, but I'm proud of you, but I'm proud of you. Nothing left to make me feel small.
Czas przetestować to milutkie Lambo. Parę łagodnych zakrętów, jeden ostry, niemal pod kątem prostym. Ładne proste odcinki drogi, idealnie. Gaz do dechy i trzymać się fotela, hehe. Chyba będę musiała po tej jeździe zmienić opony. Nieźle to auto wchodzi w zakręty. Spróbujmy trochę poesować. Hehe, na początku wiele razy wypadałam z tego zakrętu. Bułka z masłem i konfiturami, hehe. Trochę podgonię.
Witaj Ono.
Witaj Skyline.
Niedawno przyleciałem z Tokio. Co teraz robisz?
Testuję na torze nowy nabytek, Lambo Spyder. Jak minęła podróż?
Dziękuję, dobrze. Słoneczko pięknie świeciło, wspaniałe widoki z góry. Piękna jest wyspa z lotu ptaka.
Oj tak, gdzieniegdzie małe obłoczki na niebie odbijające się w kryształowym, połyskującym morzu.
Może byśmy się spotkali.
Właśnie kończę jazdę testową, może gdzieś w Honolulu.
W porządku, może obok centrum finansowym, niedaleko parku.
Może być, jestem w połowie okrążenia, będę za dwadzieścia minut.
Okej, wezmę małego merca.
Nareszcie przyjechał. Auto dobrze się sprawuje, świetnie trzyma na zakrętach, niezłe przyspieszenie i szybkość. Przyjemne w prowadzeniu, dużo przestrzeni, hehe, można muszkę złapać do ust. No i ten pomarańczowy kolor, hehe. Gdzie on się podział? Jest. Tam po lewej.
Ech. Dwa tygodnie w Japonii. Dużo ludzi, ciągle się śpieszących. Jedzie. Ładne to Lambo. Kolorek dojrzałej pomarańczy. Świetne.
Jak on tam wjechał? Pod prąd. Nieźle.
To Lambo nawet pasuje do niej. Witaj Ono. Do twarzy ci w tym Lambo.
Witaj. Dziękuję. Ładne miejsce wybrałeś. Nawet nie wiedziałam o nim. Majestatyczna budowla, trochę w stylu nowoczesnym.
Patrz, nawet na to nie zwróciłem uwagi. Mam dla ciebie prezent. Piękny, w tradycyjnym stylu japońskim.
Rzeczywiście jest prześliczny. Patrz, nawet pasuje. Miły jesteś. Dziękuję.
Długo wybierałem. Pomyślałem, że ten ci się spodoba.
Jest naprawdę cudowny. Promienie słońca wspaniale odbijają się w nim. To zaskakujące. I bardzo miłe.
Przenieśmy się w inne miejsce.
Okej.
Szybki jest. Hehe. Chyba będzie odpowiednie miejsce. Parking koło krateru. Z pięknym widokiem na ocean. Wiesz, niedawno dostałam od Joya filmy. Chcę je wykorzystać do reportażu dla T V Oahu Cars. Okazało się, że na jednym z nich jesteś. Skaczecie z kolegą przez rzekę. A także w mieście i na drodze. Jak to jest możliwe?
Ech. Stare dzieje. Nieźle wtedy się zabawialiśmy. Sam do tej pory nie wiem, jak to możliwe. To coś takiego, jak z tobą było, przed moim odlotem. Jechałem za tobą i raptem mi zniknęłaś.
Dawno ci o tym wspominałam. Często takie teleportacje mi się zdarzają. Ech. Ciekawe rzeczy dzieją się na wyspie. W różnych miejscach je spotykam. No nic, zobaczymy jak dalej będzie. Urocze miejsce. Chciałabym zobaczyć inne, nie mniej wspaniałe. Poszukajmy je.
Kupiłem nowy domek. Może byś zerknęła na niego. Jest niedaleko.
Może bym go obejrzała.
Always believe in your soul. You got the power to know you're indestructible. Always believe in you are gold. I'm glad that you're bound to return. Something I could have learned. You're indestructible. Always believe in.